Witam ponownie na moim kanale. Tym razem zrobiłem wspaniały deser z wiśni, śmietany, czekolady i kakao. W pierwszym rzędzie musiałem sobie odważyć 15 gramów żelatyny do kompotu z wiśni, żeby zrobić z tego galaretkę. Rozpuściłem to w gorącej wodzie, 100 ml wody. Najpierw ten kompot przelałem do garnka, musiałem zagotować i zalać żelatyną. Kompozycja wspaniała. Nie trzeba było już nawet cukru dodawać do tego, bo wystarczająco słodkie było. Wlewam żelatynę, zagotuję i pozostawię chwilę, żeby przestygło i blendowałem to. To była pierwsza rzecz, która poszła do szklanego pojemnika, który na samym początku musiałem dobrze przykryć folią spożywczą, tak żeby mi to wszystko odeszło. Bo tu gdzie jest dół, to w sumie jest góra z tego ciasta, z tego deserku. Wykładam folią spożywczą dokładnie, szczelnie, tak żeby mi nic tam nie przeciekło na szkło, żeby się nie przykleiło. Deserek wspaniały, warty powtórzenia. Powinien Wam naprawdę smakować, bo tak nam. Ten kompocik mi troszeczkę przestygł, wlewam do tej folii, do pojemnika. Jedna wisienka została, to oczywiście ją zjadłem. Następna rzecz. Również 100 ml wody i tym razem 35 gramów żelatyny. Rozpuszczam w wodzie i będę szykował sobie śmietanę. 40 gramów cukru pudru do śmietany, a śmietany miałem 1200 ml.
Przelewam do pojemnika i zaraz będę ubijał bitą śmietanę. Śmietana double cream, czyli odpowiednik polskiej śmietany to jest 36%. I żelatynę przelewam w tym momencie, kiedy już prawie mam ubitą śmietanę. Domieszam tylko i jest gotowe. Tą śmietanę podzielę jeszcze na dwie równe części. Tu już mam jedną pełną łyżkę ciemnego kakao. Dodam do jednej części. Wymieszam to i dołożę jeszcze drobno siekaną czekoladę. To jak widać, bardzo ładnie mi się już połączyło. Czekolady miałem tyle, około 50 gramów. Dodajcie sobie według własnego uznania, ile byście chcieli dać do tej śmietany. Czekoladę przekładam, jeszcze domieszam tą śmietanę i to będzie jak stracciatella. Jeszcze bardziej wzbogaci smak tej śmietany. Jak już śmietanę obydwie mam gotowe, przekładam do worków cukierniczych i wypełnię pojemnik.
Wyciskam tą śmietanę na wierzchu tej całej galaretki. Musiałem użyć worków cukierniczych z tego względu, że ta galaretka jeszcze nie zastygnięta, to i tak śmietana by mi tonęła i tak. A chciałem, żeby to wyglądało dość dobrze, żeby galaretka była na wierzchu. Wypełniam drugi worek z tą czekoladą i dołożę drugą śmietanę. Następną rzeczą, jaka jest, to dwie łyżki kawy i naszykowałem, tak się robi do tiramisu. Moczę ciasteczka biszkoptowe w tej kawie. Kładę to w ten sposób, tak żeby to imitowało, że to jest akurat dół tego ciasta, tego deserku. Jeszcze maluję to tą kawą, żeby biszkopty wchłonęły tą kawę. Jak to już skończę, przykrywam i do lodówki jeszcze na 2 godziny. Po 2 godzinach wyciągam z lodówki. Proszę bardzo, jak ładnie odchodzi właśnie z tą folią z pojemnika. Folię ściągam i mam deserek gotowy. Do tego jeszcze na pół słodką czekoladą. Z drugiej strony cukier puder i troszkę borówek amerykańskich na wierzch. I deserek gotowy. Bardzo fajny, bardzo smaczny. Polecam ten przepis. Wypróbujcie. Jak spróbujecie, dajcie znać w komentarzach. I dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, proszę lajkuj, komentuj, udostępniaj znajomym. Zachęcam do subskrypcji tego kanału. I do zobaczenia wkrótce w następnych filmach.